Z boxing kropka p l Michał Sztanga Fijałka, witam.
Witam, poz pozdrawiam, witam.
<laughs> Witam, pozdrawiam. No walka była zacna. Czy tak miałeś od początku plan, żeby obalić rywala i skończyć go ground and pound na ziemi?
Szczerze tak. To jest mój styl i do tego chciałem dążyć. Na szczęście tak się udało skończyć walkę. Super, że tak szybko, także jestem mega zadowolony.
Ale, ale sp- spodziewałeś się, że to się zakończy w, pie w pie pierwszej rundzie, czy jakby w, w twojej głowie był zamiar, żeby tą walkę toczyć może na dłuższym dystansie?
W mojej głowie były trzy rundy napier... T, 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 po pięć minut.
Możesz, możesz mówić.
Można? Trzy rundy napierdalanki. Szykowałem się na trzy rundy ostrego, ostrej napierdalanki, ale na szczęście udało się tak szybko i jestem mega szczęśliwy tym bardziej.
Yy, czymkolwiek cię zaskoczył yy, Francuz, czy, czy raczej nie?
Wiedziałem, że ruszy boksersko, byłem tego świadom. Poszedł od razu do przodu, mi to też odpowiada. Chciałem właśnie zobaczyć, jak, jak, będzie, jak będzie się ta gra rozgrywać, jego. Udało mi się go zepchnąć do siatki, tam obalić i dokończyłem po swojemu, także jestem mega zadowolony.
Yy, to już jest chyba twoja trzecia walka, jeśli dobrze liczę, na arenie Perse, Berserkerów. Będą kolejne?
Czwarta.
Czwarta, czwarta.
No, mam nadzieję, że tak, no, super się tu czuję. Myślę, że organizatorzy też są zadowoleni ze mnie, więc, więc chciałbym walczyć na arenie dalej.
Mhm. A czy pomagał ci doping y, szczecińskich kibiców? No bo kibicowała chyba cała, cała, cała hala, bo tylko sztanga, sztanga.
Oczywiście, że tak. Jak wychodziłem do walki, zbiłem tyle piątek, że chyba w całym swoim życiu tyle nie przybiłem i mega mnie to zbudowało i naprawdę dało siłę do, do walki.
Mhm. Czy odzywały się do ciebie jakieś y, większe federacje z Polski, z Europy, ze świata, z kosmosu?
Są jakieś tam sygnały, ale to wszystko do mojego trenera i menadżera Piotra Bagińskiego dociera. On te wszystkie propozycje prze, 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 przelewa przez sito i dopiero mi mówi o takich tam konkretniejszych. Coś tam jest, gdzieś tam dzwoni, no ale na razie zobaczymy spokojnie, dopiero co wygrałem.
A, czyli U F C rozumiem, dobra? <laughs> Może, może. Pewnie przygotowałeś się tylko w Szczecinie, czy może jeździłeś gdzieś do innych miast bądź państw?
Nie, nie, jeździłem, pół jeździłem. Przygotowałem się tylko u nas w Berserkerach i w klubie Skorpion, gdzie szlifowałem boks pod okiem Karola Habrosa. Także jak zawsze u nas na miejscu.
Mhm. Okej, z mojej strony to wszystko. Albo nie, zadam ci jeszcze jedno pytanie, w związku z tym, że to jest twoja kategoria wagowa. Myślisz, że Janek Błachowicz pokona Jimmy'ego Manuę na U F C w Polsce?
Mam taką nadzieję, liczę na to, trzymam kciuki za Janka. Jestem zawsze za Polakami, mam nadzieję, że skopię mu tyłek.
Mhm. Okej, z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest ta chwila, ten moment.
Dziękuję bardzo przede wszystkim kibicom tutaj w szczecińskiej hali oraz wszystkim tym, którzy piszą tam do mnie na Facebooku i klikają te lajki. Naprawdę mnie to mega buduje i mega pomaga. Dziękuję klubowi Berserkers Team, trenerom Piotrowi Bagińskiemu, moim przyjaciołom z Berserkerów oraz sparring partnerom, Karolowi Habrosowi za boksik i jego to, że jest zawsze przy mnie w narożniku i uspokaja mnie, oraz całemu klubowi Skorpion Szczecin.
Komu jeszcze? No i oczywiście muszę podziękować mojej rodzinie, całej kochanej Frankowi, że mi gotuje. Mojej, no, wszystkim, którzy mnie wspierają z rodziny oraz moim sponsorom, którzy, bez których nie mógłbym walczyć. Firmie Expert, Alseco, firmie Benbrook, a także Real Farm za pomoc w odżywkach i w suplementach. Mam nadzieję, że nikogo... A, oczywiście Pitbull za, za ubranka, także mam nadzieję, że nikogo nie, nie pominąłem. Dziękuję wam bardzo za wsparcie i fajnie, że jesteście ze mną.
Dzięki wielkie, jeszcze raz wielkie gratulacje.
Dziękuję.